Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj mam taki nietypowy filmik, ponieważ to będzie taki test, pierwsze wrażenie bardzo drogiego kosmetyku, a jednocześnie takiego, który bym chciała kupić i też nie jest jeszcze mój, ponieważ mowa będzie o słynnych meteorytach Guerlain, czyli produkcie, który z jednej strony warto mieć, a z drugiej słyszałam opinię, że naprawdę produkt nic nie robi na twarzy, także dzisiaj chciałam się o tym przekonać. I od słowa do słowa okazało się, że właśnie koleżanka ma meteoryty Guerlain, to jest edycja limitowana, opakowanie mamy z słynną złotą pszczółką. Ja tutaj mam odsypkę tych meteorytów. W zbliżeniu będziecie widzieć, jak one wyglądają, także tutaj była to edycja limitowana, która podobno bardzo szybko się wyprzedała. Natomiast Guerlain co jakiś czas odświeża swoje perełki i jest to ich kultowy produkt. Oczywiście wiadomo, że kultowym produktem z Guerlain jest również podkład, natomiast ja ostatnio miałam przyjemność testować ich krem BB, chyba Lingerie, nie wiem jak to się czyta, ale jest po prostu fantastyczny i na pewno się skuszę. I robiąc zakupy, jeżeli już bym robiła zakupy i kupowała coś z Guerlain, to chciałam też najpierw troszeczkę poczytać o meteorytach. No i tak jak Wam wspominałam, akurat się okazało, że koleżanka ma, także my dla siebie jesteśmy dobrymi duszami i pożyczamy sobie nawzajem różnego rodzaju produkty, żeby ewentualnie później albo się przekonać do tego produktu, albo się zniechęcić i ewentualnie nie kupować. I powiem Wam szczerze, że na mojej koleżance na przykład nie robi żadnej różnicy, tak naprawdę stwierdziła, że to są wyrzucone pieniądze w błoto, bo produkt tak naprawdę nic nie robi oprócz ewentualnego rozświetlenia, co się wiąże na przykład z drobinkami na skórze, które są bardzo widoczne. Natomiast moja druga koleżanka uwielbia Guerlain, ma skórę właśnie suchą, raczej wrażliwą i tutaj w tym przypadku Guerlain się sprawdza przecudownie, wygląda pięknie na buzi i nie rozstaje się z nimi, także ja jestem taką osobą pośrednią, która chciałaby kupić te produkty, jednocześnie nie ma tego produktu, nie wie jakie są i nie chce też kupować w ciemno, ponieważ w Sephorze takie Guerlain kosztują około, <clears throat> z tego co mi się kojarzy, około 230 zł. Także jest to wydatek dosyć spory, nawet na tańszych stronach, które Wam ostatnio proponowałam, Guerlain kosztuje około 150-160 zł, także myślę, że w tym miejscu warto kupić na przykład podkład Guerlain, jeżeli nam się właśnie nie sprawdzą te perełki. Także jeżeli chcecie zobaczyć, jak wygląda test, jak one się prezentują na skórze, ponieważ ja już mam je nałożone, także możecie się przy okazji przyjrzeć, to zapraszam Was do testu i zrobię Wam na końcu filmiku podsumowanie po kilku godzinach, jak ten produkt się prezentuje na skórze, także będziecie mogły same podjąć decyzję i ja przy okazji ocenię ten produkt, także widzimy się w teście. Przybliżyłam Was trochę, żeby ewentualnie widać było ten efekt, który mogą dać kuleczki. I tak jak Wam mówiłam, to nie jest moje pierwsze wrażenie, ponieważ ja ich używam już wczoraj, ale chciałam przetestować, którym pędzlem będzie lepiej. I wydaje mi się, że chyba bardziej zbitym, takim jak na przykład Hakuro H54, będzie lepiej nakładać te kulki. Także one tak w ten sposób wyglądają. I od razu jak otwieracie opakowanie, to macie taki wspaniały zapach. I krem BB z Guerlain tak samo pachnie, także One mają, Guerlain ma właśnie tą taką specyficzną nutę. Dobra, nałożyłam dosyć sporo na pędzel. I tak, tutaj mam zakryte niedoskonałości, także mam nałożona mieszankę Dr. G i Vichy Dermablend. Także dodatkowo to jest rozświetlający podkład, no i żeby perełki się wykazały, to właśnie wybrałam taką wersję podkładu. Najpierw sobie zrobię może jedną stronę twarzy, żeby ewentualnie zobaczyć różnicę. Wiecie, no puder też nie daje takiej dużej różnicy, także tutaj może też rozświetlę okolice pod oczami. I to, co wczoraj zauważyłam, to to, że tutaj się bardzo zbiera brokat pod oczami. Także no zobaczymy. No i spróbujemy czoło. Właśnie nie wiem, jaka metoda jest najlepsza, czy takie wciskanie, ale ta wersja, ta z pszczółką, tutaj nie wiem, czy to wy widzicie, ale no oczywiście skóra jest super rozświetlona, tak? No ta strona jeszcze nie jest, nie ma w ogóle rozświetlacza, nie ma różu, to jest inny efekt. Ale tak, tutaj się może przybliżę. Bardzo widać, duże drobinki ma, duże drobinki, także nie wiem, czy to jest ta wersja z pszczółką, czy, no nie wiem, najpierw się może przyjrzyjcie, ta strona bez niczego, a ta strona tutaj mi się wydaje, że tutaj jak zwykle na kościach jest ta skóra rozświetlona. No dobra, układamy. Ale mi się wydaje, że one się po prostu tutaj na przykład bardzo zbierają i na pewno osoby, które nie lubią rozświetlających podkładów, to zdecydowanie nie będą chciały się skusić na ten produkt, ponieważ no, on niby nie robi różnicy na twarzy, ale podobno jak się ich przestanie używać, to się widzi się różnicę. To jest właśnie taki podobno taki charakterystyczny znak perełek Guerlain, że na początku właśnie nic nie widzimy, nie widzimy żadnego rozświetlenia, żadnej różnicy na twarzy, a później jednak jak się przestanie ich używać, to się widzi różnicę. Jestem ciekawa, czy te inne wersje, takie na przykład, które teraz są dostępne w Douglasie, są inne, czy dają inny efekt, bo ja mam ochotę na te perełki, ale <clears throat> powiem Wam szczerze, że po wczoraj naprawdę nie widziałam żadnego efektu na twarzy. Może skóra się nie przetłuszcza jakoś bardzo, ale widzicie, no tutaj ja bym rachu ciachu zrobiła szybko makijaż pudrem, a tutaj muszę to wklepywać, wkładać, no i z bliska. Widać bardzo duże drobiny, naprawdę bardzo duże. <clears throat> Nie wiem, czy, no teraz tego nie widzicie, to nie jest aż taki bardzo zbliżone ujęcie, ale no nie wiem, skóra wygląda ok, ale one nie mają za dużego krycia. <clears throat> No nie wiem.
Także jak na 200 zł to powiedziałabym, że szału nie ma. Dobrze, że je pożyczałam na początek, bo już miałam je zamawiać, dosłownie kliknąć, bo chciałam kupić podkład Guerlain, ale... No i widzicie, jak sobie siedzę i nakładam, nakładam i tak naprawdę tylko nawarstwiam tych drobinek, także już kończę. Tutaj właśnie widzicie, moja koleżanka ma odsypkę, bo to nie jest oryginalne pudełko od Guerlain. Tam to jest takie bardzo ładne, ekskluzywne, naprawdę świetne. <clears throat> Ale no nie wiem, za dużo ma, bardzo ma dużo tych kulek różowych, mniej złotych. Średnio, no nie wiem. Niby skóra ładnie wygląda, jest taka promienna, tu też się musi on wtopić. Nie wiem, czy to widzicie. Dajcie znać w ogóle w komentarzu, czy to widać, a później pewnie zobaczę to na komputerze, ale no nie wiem. <clears throat> Dobra, robię cały makijaż i wracam do Was. No i oczywiście z podsumowaniem później po kilku godzinach zobaczymy, czy twarz się bardzo świeci, także teraz się przyjrzycie, jak to wszystko wygląda i zaraz Wam się pokażę w makijażu. No i zobaczymy, co dalej. No, tak się prezentuje wykonany makijaż. Myślę, że efekt jest naprawdę bardzo porządny. Jeszcze tutaj sprawdzę może w lusterku, jak to wszystko wygląda. Skóra jest naprawdę rozświetlona, ale ja widzę to rozświetlenie po rozświetlaczu, także nie wiem, czy powinnam akurat w tym momencie nakładać ten rozświetlacz, ale tutaj cała skóra na nosie, tutaj ewentualnie w okolicach ust, czy na brodzie jest taka rozświetlona. Ale nie wiem, czy Wam się będzie podobał ten efekt, bo powiem Wam szczerze, że to są drobinki, to są po prostu ewidentnie drobinki, które Wam mówiłam, że tutaj się bardzo zbierają i to mi właśnie przeszkadzało, ponieważ jak robiłam zbliżenie, mimo że skóra na przykład wczoraj się nie przetłuszczała, no to jednak tutaj mi się strasznie zbierają te perełki, także no nie wiem. Ja Wam oczywiście pokażę ten produkt za kilka godzin, jedziemy na zakupy, dzisiaj mamy wolny dzień, także jest idealny dzień do testów. Jeszcze Wam zrobię test tych róży z Makeup Revolution, akurat dzisiaj ich nie mam na sobie. A jeżeli się zastanawiacie, czym wykonałam makijaż, to tutaj Wam pokażę. Wykorzystałam paletę Zoewy. Jeżeli chcecie ten makijaż, ewentualnie może troszeczkę inny, to jak najbardziej Wam pokażę na wykonany taki makijaż tą paletą Zoeva Mixed Metals. Świetna paleta, ja bardzo w ogóle ostatnio polubiłam ten kolor, tutaj mam teraz na oczach, taki właśnie, to jest ten najciemniejszy chyba z palety i trochę zmieszałam z czernią i tutaj na środek powieki nałożyłam ten kolor. Także tak się prezentuje makijaż. Oczywiście rozświetlacz Mary Lou-Manizer i mam wykonturowaną buzię bronzerem z Pierre, czy tam z Mio, to jest jedna ta sama firma.
A na ustach mam Clarins, taki błyszczyk, balsam do ust, żeby tutaj nie dominował nad... A no i oczywiście Essie. I Essie to jest Minty Candy Apple. Świetne, po prostu pokazywałam Wam ostatnio na Facebooku, byłyście zachwycone, są dwie warstwy, naprawdę rewelacja. Bardzo fajne i na pewno się skuszę na kolejne. No, także słuchajcie, jest godzina 10, a ja mniej więcej wrócę o godzinie 15. Myślę, że tak po 5-6 godzinach to spokojnie będzie można ocenić ten produkt. Ja go wczoraj miałam około 9 godzin, także Wam też powiem od razu moje wrażenia po całym dniu, ponieważ pewnie Wam zależy na tym, żeby skóra była rozświetlona i taki efekt się utrzymywał co najmniej 8 godzin, czyli w momencie, kiedy jesteśmy w pracy, żebyśmy po prostu nie wychodziły zmęczone. No ale wiadomo, jak to jest, jak się pracuje przy komputerze, czy właśnie jesteśmy cały czas w ruchu, także ten makijaż musi być nienaganny. No i Wam powiem, czy te perełki się sprawdzą na dłuższą metę. Także ja Was zapraszam do podsumowania i mam nadzieję, że ten test Wam się przyda. Hej, wracam do Was po 6 godzinach. 6, zaraz poczekajcie, jest 16. Tak, no to po 6 godzinach, była 10. No już zaczynam się trochę świecić, tak jak zwykle moje czoło zaczyna się trochę buntować. Ale ono nie zostało zmatowione, wręcz rozświetlone. Jeszcze dołożyłam troszkę rozświetlacza na czoło, także no miało pod górkę. No i teraz w sumie taki, no wypadałoby zrobić werdykt tego produktu. Ja jeszcze się trochę przybliżę. Powiem Wam tak. Skóra nie wygląda źle, jest rozświetlona, jest bardzo ładna, ale mi się wydaje, że to też zasługa rozświetlacza. Tutaj, tak jak Wam mówiłam, trochę mi się zbiera oczywiście cień i tutaj jest bardzo taki bardzo widoczny brokat. Także no jest średnio, bym powiedziała tutaj. Tutaj to mi się akurat bardzo nie podobało pod oczami, ponieważ pod oczami, ale i lubię rozświetlenie, ale lubię taki satynowy, taki matowy trochę, takie wykończenie, no nie wiem, jak wam to nazwać, ale jak wam to ująć wręcz. No ale wiecie, to jest tak, biję się z myślami, czy wam polecić ten produkt, bo tak naprawdę nie wiem, czy warto polecać produkt za 200 zł, który tak naprawdę nie robi nic na twarzy, oprócz tego, że moja skóra praktycznie wygląda tak ciągle. Jest taka rozświetlona, taka, wiecie, promienna, a tak naprawdę nie nadaje tutaj rozświetlenia, tylko właśnie zmatowiam. Pokażę Wam zresztą jakimi produktami, bo najczęściej używam dwóch produktów. To jest Sexy Mama firmy The Balm i to jest taki żółty, fajny kolor. No i moja skóra automatycznie już później takiego blasku dostaje, bo się po prostu rozświetla sama już naturalnym sebum. A tutaj dodaję zawsze rozświetlacz, też się mnie pytać, także zrobię Wam filmik o właśnie rozświetlaniu skóry twarzy, o takich trikach, które Wam pomogą zarówno w kosmetyce, jak i w pielęgnacji i makijażu.
Rozświetlić tą buzię. A używam również Mio i to jest super puder. Jeżeli na przykład macie podkłady Guerlain, czy właśnie takie bardzo rozświetlające podkłady, to bardzo fajnie się stopi ten puder i będzie jednocześnie tak matowił, ale rozświetlał skórę i bardzo ładnie pachnie, taka, no takie super, no fajnie, bardzo, bardzo ładne. Czekajcie, nawet może sobie porównam. To bardziej pudrowe, ale ma bardzo podobny zapach, wiecie? Powiem Wam szczerze, teraz to odkryłam. No cóż, to tylko 10 zł, prawda? Także naprawdę ja bardzo lubię nowości, bardzo lubię ekskluzywne kosmetyki, zresztą to dobrze wiecie, ale myślę, że czasami w kolorówce nie warto przepłacać, byleby tylko mieć ładne opakowanie Guerlain. Oczywiście ja wiem, że ono pięknie wygląda, ale te dwa pudry sobie z tym tak samo radzą, także nie chciałabym Wam polecać czegoś na siłę, bo mnie ten efekt się podoba, ale ja tego produktu nie kupię, także bardzo fajnie, że przetestowałam. Bardzo mnie ciągnęło, jestem też ciekawa wersji kompaktowej, bo Guerlain wypuściło również wersję kompaktową, widziałam już w internecie za 170 zł. Ale nie wiem, czy nie warto kupić w tej cenie po prostu podkładu i sobie go popróbować. Zresztą ja używałam już krem BB z Guerlain, a teraz będę używać podkładu, także zobaczę, który mi się spodoba i na pewno krem BB mogę Wam polecić, bo używałam go przez ostatnio cały tydzień i jest naprawdę cudowny, jest po prostu boski. Ja go uwielbiam, uwielbiam jego zapach, uwielbiam jego wykończenie. Nie przetłuścił mi zbytnio skóry, słuchajcie, ten puder, ale tutaj na przykład, gdzie macie często rozszerzone pory i jeżeli macie ten problem, no to to będzie średnie, bo tutaj mamy, ja dosłownie mam na policzkach, tutaj mam satynę właśnie The Balm, a tutaj mam jakby nie mam, w ogóle u mnie nie widać porów tak ogólnie, jak nałożę podkład czy coś, żaden chyba podkład mi nic nie robi z tymi porami, ale te drobinki wyglądają dosłownie jak moje pory, jakbym miała naturalne pory, tylko że błyszczące, także średnio, naprawdę średnio. I to mi się tutaj tak strefa, ten trójkąt mi się bardzo nie podoba, ale wiecie, też nie jestem tak bardzo krytyczna, bo ja lubię rozświetlenie, ale naprawdę nie widzę nic, co by mnie mogło urzec, a niektóre produkty rzeczywiście są super i godne polecenia z tych droższych marek, także myślę, że nie warto. Myślę, że nie warto i tutaj naprawdę się zastanówcie nad tymi kuleczkami Guerlain, bo myślę, że nie, że średnio naprawdę nie, no nie mogę Wam nic polecić takiego ciekawego, tylko ten krem BB z Guerlain. To bym się tutaj zgodziła, bo Guerlain ma super krem BB, ten Lingerie, czy tam jak to się czyta, a to jest akurat super. Także dajcie znać, czy ta recenzja Wam się podobała, czy <laughs> coś Wam wniosła. No zobaczyłyście na żywo, ja nie mam lamp, także tutaj widzicie wszystko w takim naturalnym świetle. Myślę, że to jest też plus tych filmów, bo lampy po prostu przekłamują. Lampy oczywiście stwarzają efekt pięknej skóry, Ale musimy mieć bardzo naturalne oświetlenie, bardzo nad tym pracować i też przede wszystkim mieć taką umiejętność doboru światła, żeby to światło nie było przekłamane, także myślę, że takie testy są też dobre. Ja oczywiście będę robiła z lampami niektóre filmiki, ale test akurat bym chciała chyba pozostawić bez lamp, no bo ja mam tutaj za mało miejsca, żeby Wam rozstawić takie oświetlenie, żeby było bardzo, bardzo naturalne, czyli typu lampa pierścieniowa to jeszcze może być, ale też mogą być na przykład parasolki. No jeszcze nad tym pomyślę. No, także tak, no chciałabym, ja bardzo lubię w testach polecać produkty, ale tym razem nie da rady. Także ja się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że test Wam się podobał. Tutaj widzę, że Morris się... Och! No. <laughs> No, także my się żegnamy. I dajcie znać oczywiście kciuka w górę, jeżeli to Wam się test spodobał. I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Trzymajcie się, hej!